Szkoda, że wcześniej nie zdążyłem, ale nie wiem, to chyba było w ramach tych produktów, żeby nie jeść przed świętami, a już dzisiaj wszystko poleciało rano przez okno. Mamy pierwszy dzień świąt. Gołębica przytarła szlak, kruki się zlatują, czy to są, nie wiem. Takie czarne? A to nie tylko. Gawrony, gołębie. Wrony chyba, czy co to jest? Ktoś ma większe pojęcie, no. W każdym razie to tak w ramach tego nie jedz przed świętami. To na święta jest. Więc w pierwszy dzień już nie doczekało się i poleciało przez okno. No jest zbieranina tego ptactwa, zobaczcie tam dalej, ile tam jest w tle jeszcze. Ciach. Wszystko idzie. Może wiedzą, że tu święta są. I przy okazji wszystkich zdrowych i radosnych.